Estrada Poznańska i Miasto Poznań zapraszają do Zwierzyńca. To miejsce, w którym mieszkają bardzo ciekawe zwierzęta. Chodźcie! No dalej, chodźcie! Dzień dobry. A właściwie to dobry wieczór. Dziś odwiedzamy Zwierzyniec nocą. W dzień nie mielibyśmy szansy zobaczyć pana jeża. Także cichutko na paluszkach podchodzimy do norki i czekamy, aż się pojawi. Wiecie, że jeże to wielkie śpiochy? Czasem śpią po osiemnaście godzin dziennie. To dopiero drzemki, co? Co więcej, jak na dworze zrobi się zimno i temperatura spadnie poniżej dziesięciu stopni Celsjusza, to jeże zapadają w sen zimowy. Tak, nie dosyć, że śpią po osiemnaście godzin dziennie, to zimą śpią bez przerwy, około pięciu miesięcy. Jak już się obudzą, są bardzo pracowite. W jedną noc mogą zjeść nawet sto gąsienic lub dżdżownic i przejść kilka kilometrów szukając jedzenia. A jedzą prawie wszystko. Dlatego mówimy, że jeże są wszystkożerne. Smakują im nawet grzyby i owoce. Wszyscy wiemy, że jeże mają kolce. Ale ciekawe, czy znacie ich ilość na pojedynczym jeżyku? Kto zgadnie? Każdy jeż ma około pięciu tysięcy kolców. Tak to można się bronić przed lisami i borsukami. Jeż Jerzy pod liściem leży. Nie wiem, czy wiesz, że jeż to wszystkożerny zwierz. W długie noce je owoce, a ślimaki to przysmaki. Lecz uważaj na Jerzego, kolce ma u boku swego.
Jeż Jerzy pod liściem leży.
Nie wiem, czy wiesz, że jeż to wszystkożerny zwierz.
Jeż Jerzy pod liściem leży.
Nie wiem, czy wiesz, że jeż to wszystkożerny zwierz.
W długie noce je owoce, a ślimaki to przysmaki. W długie noce je owoce, a przysmaki to ślimaki. Lecz uważaj na Jerzego.
Dlaczego?
Kolce ma u boku swego.
Kolce ma u boku swego, więc uważaj na jeżego. Jeż jeży, jeż jeży, Jeż jeży, jeż jeży, jeż jeży. Jeż jeży pod liściem leży.
Nie wiem, czy wiesz, że jeż to wszystkożerny zwierz.
Jeż jeży pod liściem leży.
Nie wiem, czy wiesz, że jeż to wszystkożerny zwierz.
Teraz już wiesz.
Mamy dla ciebie zadania. Pierwsze. O jeżach krąży wiele plotek. Dowiedz się, co tak naprawdę jedzą jeże. Drugie. Spróbuj poszukać, ile gatunków jeża żyje w Polsce. Właśnie odwiedziliście Zwierzyniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Opowiadali o zwierzętach, czytali wiersze, oprowadzali was po zwierzyńcu. Anna Rozmianiec, Kuba Gonzo-Woźniak, Ireneusz Jerzy Woźniak. Śpiewali dla was Urszulka, Makary, Tymek, Gucio, Ignaś, Ania i Kuba. Muzyka i udźwiękowienie Kuba Gonzo-Woźniak. Zwierzyniec napisał Patrycjusz Tomaszewski. To niezwykłe miejsce stworzyli Estrada Poznańska i Miasto Poznań. Więcej słuchowisk i książeczek znajdziecie na estrada poznań kropka p l. To dobra strona kultury.